Panie Robercie, chciałem zapytać mniej więcej o to, co pytałem już poprzednio. Znowu Konfederacji zarzucano, że jest prorosyjska i w ogóle ruchom prawicowym czy populistycznym, Trumpowi. Jakby pan na to odpowiedział, że jest właśnie finansowana przez Putina i tak dalej?
Finansowanie może każdy nasze sprawdzić, jest transparentne, wszystkie wpłaty i sprawozdanie komitetu będzie, jeśli chodzi o finanse.
Tak. Mhm. Mhm.
Natomiast to jest prosty, prosty cep. Jeśli ktoś jest przeciwko poprawności politycznej, no to trzeba go zwyzywać od takiego czy innego faszysty, antysemity czy właśnie ruskiego agenta.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, trzeba popatrzeć na to, kto działa dzisiaj w interesie Moskwy realnie, czyli ci, którzy sprowadzają węgiel masowo do Polski, czy umożliwiają tego sprowadzanie węgla, zamykając jednocześnie kopalnie.
Tak.
Ale Konfederacja, szczerze powiedziawszy, ma to w nosie, te oskarżenia. My po prostu chcemy prowadzić politykę, która nie jest na kolanach ani wobec Moskwy, ani wobec Berlina, ani wobec Waszyngtonu czy Tel Awiwu.
Mhm.
Chcemy współpracować ze wszystkimi, ale jako podmiot. Ludzie, którzy są mentalnie zakorzenieni w takim systemie, że musimy komuś podlegać, tego po prostu nie rozumieją i chyba już nigdy nie zrozumieją, ale chodzi o to, żeby jak najwięcej Polaków to rozumiało.
Mhm. A te zarzuty wobec na przykład Korwina, że chce nas wprowadzić do strefy rubla zamiast do strefy euro, żebyśmy wystąpili.
Są absurdalne. Są absurdalne.
Jasne.
Nie chcemy ani strefy rubla, ani strefy euro, dlatego że suwerenność monetarna to nasz złoty, dzięki któremu możemy kształtować naszą politykę gospodarczą.
Mhm.
Ani rubel, ani euro. Nasz złoty jako silna waluta w regionie Europy Środkowej.
Mhm. Dzięki.
Dziękuję.